Tutaj mamy ogrzewanie robione systemem trójnikowym, jak widać, ale to jest bardzo często stosowane w Niemczech w starych domach, gdzie nie było wcześniej ogrzewania i żeby nie pruć ścian, nie kuć rur, te rury będą ukryte w listwach cokołowych. Tak to wygląda po takim pierwszym montażu, a zaraz zobaczycie, jak to wygląda na gotowo. Rury są mocowane w takich uchwytach plastikowych. Mamy listwę w kształcie litery L. To są specjalne trójniki, to można zmieniać prawo, lewo, w zależności gdzie mamy zasilanie, gdzie powrót. No i tutaj w tych ładnych rurkach, tam jest oczywiście zawór odcinający. Jeżeli trzeba będzie zdemontować grzejnik, żaden problem, zakręcamy, ściągamy grzejnik. No jak widzicie, już po montażu tej listwy, tak to wygląda przy zaworach, przy podłodze. Mamy wszystko <clears throat> zakryte. Wiadomo, widać tu lekką nierówność podłogi. To wychodzi na tym niestety, ale dla wprawnego malarza pociągnięcie tak na przykład, o tu widać, że lekko od ściany odstaje, bo ściana jest lekko krzywa. Myślę, że dla wprawnego malarza trochę akrylu i sprawa będzie załatwiona. Moim zdaniem 100 razy lepiej, prościej, łatwiej, jak kucie jakiś bruzd w ścianach, potem tynkowanie i tak dalej, albo zrywanie podłóg. Moim zdaniem niezły pomysł. Widzimy, jest to w różnych kolorach, można kupić te listwy. Tutaj akurat inwestor wziął białą. Nie wiem dlaczego. O gustach się nie dyskutuje ponoć, także nie moja sprawa. Chciał, ma. Tak to wygląda w starych budynkach nowe ogrzewanie. Tak jak widać było wcześniej, rury położone przy podłodze, zasilanie powrót, grzejnik, przekute przez ścianę. No i tak to wygląda po montażu na gotowo. Kamera trochę wariuje, bo słońce świeci. Także nie moja sprawa. Chciał, ma. Tak to wygląda w starych budynkach nowe ogrzewanie. Tak jak widać było wcześniej, rury położone przy podłodze, zasilanie powrót, grzejnik, przekute przez ścianę. No i tak to wygląda po montażu na gotowo. Kamera trochę wariuje, bo słońce świeci.
Znowu przez ścianę, tam trzeba tylko lekko doszpachlować, bo trochę odpadło przy wierceniu. No i tutaj znowu tak to wygląda na gotowo. I tak w całym domu. Bez kurzu, bez zbędnego śmiecenia, rozbierania podłóg.